Witam się z Wami już twarzą w twarz. Tak jak widzieliście, zaczęłam nową książkę. Zaczęłam też wyzwanie czytam przez 24 godziny, które, słuchajcie, polega na tym, że za każdym razem jak czytam, to włączam sobie stoper. Już moja poranna sesja dobiegła końca. Czytałam, słuchajcie, 22 minuty 55 sekund. Mamy sobotkę, bardzo deszczowe popołudnie, jest paskudnie na zewnątrz, więc myślę, że nie ma nic przyjemniejszego niż usiąść sobie z kubkiem gorącej herbaty i czytanie. A czytam teraz tą książkę Rewitched autorstwa Lucy Jane Wood. Zobaczcie, jaka w ogóle jest piękna ta okładka. I to jest, słuchajcie, historia o czarownicy, która ma uśpione moce, która już niedługo skończy 30 lat, która musi udowodnić. Dzięki, Blanusiu. I która dostaje zawiadomienie od Kowenu, że jej wiedźmia godność ma zostać wystawiona na próbę. Nasza główna bohaterka to Belle, pełne imię Belladonna. Pracuje w księgarni, obraca się w zwyczajnym ludzkim świecie. Jej mama i babka też były czarownicami. To w zasadzie na początku zostało wyjaśnione, że to jest jej jedyna styczność jak na razie z tymi czarodziejskimi mocami. No i pewnego razu w księgarni, tam gdzie pracuje, odwiedza ją podejrzana postać. Mężczyzna, który okazuje się, że również jest nie z tego świata. Właśnie on przynosi jej zawiadomienie z Kowenu i zostanie poddana jakiejś próbie. Jakiej próbie to jeszcze nie wiem. Jestem ciekawa. Przeczytam sobie, słuchajcie, jeden rozdział. Jestem na stronie 30. Robię sobie jakąś herbatę i zasiadam do kolejnego rozdziału. Dobra, słuchajcie, mam na liczniku 3 godziny 37 minut, a to dlatego, że słucham też audiobooka, ale zanim o audiobooku, chciałam Wam trochę powiedzieć właśnie o tej książce. Bardzo przyjemnie mi się czyta, to jest taka cozy fantasy, Naprawdę mnie wciągnęła. Jestem na 154 stronie i tutaj sobie już ją zakładam. No i słuchajcie, Belle rzeczywiście wybiera się na próbę, czy jest godna zachowania swojej mocy. Jak dotąd ona w ogóle tak jakby z tej mocy w jakiś bardzo potężny sposób nie korzystała, nie eksplorowała tego tematu, nie zajmowała się tworzeniem, nie wiem, eliksirów, zaklęć. Została wciągnięta przez zwykłe życie. Przytłoczyła ją proza życia, to, że się wyprowadziła z rodzinnego domu i nie miała już tego połączenia z matką i z babką, które były potężnymi czarownicami i rzeczywiście cały czas kontakt z tą magią miały. Ona, słuchajcie, jest niepewna siebie, nawet w swojej pracy nie potrafi postawić na swoim, nie potrafi też dać kroku naprzód i poprosić o awans. Cała sytuacja sprawiła, że ona przestała w siebie wierzyć i zaczęła się z tą magią chować i używała tej magii tylko właśnie do takich prostych czynności, jak, nie wiem, zmywanie naczyń, czy odkładanie książek na półce w swojej bibliotece, w której pracuje. I teraz, słuchajcie, ona dociera na tą próbę, na tak zwane omroczenie, na tą próbę, gdzie zostanie oceniona przez inne czarownice, czy ona jest godna w ogóle zachowania tych swoich mocy. I na tej próbie, słuchajcie, jest 9 manifestacji, czyli 9 sytuacji z jej życia, gdzie ona używała tej magii i oni oceniają, w jaki sposób ona użyła tej magii. W sposób dobry, godny pochwały, czy ta magia coś do świata wniosła, czy wręcz przeciwnie, działała na kogoś szkodę lub z własnych samolubnych pobudek. Naprawdę fajna jest ta książka, wciąga mnie. A bohaterka, broń Boże, nie jest idealna, ma mnóstwo niedoskonałości, ale myślę, że o to chodzi właśnie. I dlatego też książka się tak nazywa, Rewitched. Odkrywa bycie wiedźmą na nowo. Mam nadzieję, że w dalszej części historii ona na nowo zakocha się w tej magii. A jeśli chodzi o audiobooka, o którym Wam wspominałam, słucham aktualnie na Storytel, ciągle mi się tam odnawia abonament, więc po prostu tam zostałam. I jest to, słuchajcie, Kristin Hannah, Prawdziwe kolory. To jest naprawdę przepiękna powieść, długa, ale ja już jestem mniej więcej w ostatniej ćwiartce. To jest, słuchajcie, opowieść o trzech siostrach, które mieszkają na ranczu. Jest tu dużo o kowbojach, jest dużo właśnie takiego rancherskiego klimatu. Jest siostra Winona, która jest rozsądna, jest prawniczką, ale ma problemy z postrzeganiem siebie. Jej się wydaje, że nie jest dostatecznie dobra, że jest zaokrągła. Jest też Vivienne, która jest takim promyczkiem tej rodziny, wiecznie pozytywna, uśmiechnięta, której zawsze wszystko wydawałoby się udawać. Ale historia rozciąga się na kilkanaście lat, więc to pokazuje też, jak to życie jest przewrotne i jak charakter ludzki potrafi się zmieniać. I jest też trzecia siostra, która wydaje się być takim głosem rozsądku dwóch pozostałych, o którą też książka troszeczkę mniej zahacza. Główny wątek jest pomiędzy dwoma siostrami i skupia się na ich życiowych wyborach i na tym, jak te życiowe wybory potrafią być ze sobą sprzeczne.
Na to, jak w takiej siostrzanej miłości może przeszkadzać zazdrość, która i właśnie u tych sióstr się pojawia. Także słuchajcie, bardzo ciekawa historia, jeżeli chodzi o właśnie zgłębianie takich relacji rodzinnych. Można się naprawdę utożsamić. Bardzo mi się podoba w powieściach Kristin Hannah to, że one nie są lukrowane, że nie zawsze jest pięknie, że to, że ktoś jest uważany za na przykład szczęściarza, nie oznacza, że on będzie miał szczęście całe życie i też pokazuje, jak charakter osoby może się zmienić na przestrzeni lat. Przepiękna książka. Niewiele mi zostało do końca, więc na pewno Was update'uję. Jak na razie jestem naprawdę pod wrażeniem. Bardzo mi się podoba lektorka Olga Bończyk. Bardzo ładna, słuchajcie, wymowa. Tutaj jest wiele nazw z angielskiego i lektorka naprawdę fajnie je czyta. Jeśli chodzi o update, to na razie by było tyle. Dzień dobry kochani, właśnie skończyłam pracę, chciałam sobie usiąść i się zrelaksować chwilę, bo byłam też na spacerze z psem i zmarzłam. Mam ochotę, słuchajcie, na herbatę chai. I właśnie wygooglowałam sobie sposób przyrządzenia tej konkretnie herbaty. No i słuchajcie, tak się składa, że mam taką tutaj herbatkę masala chai z tej firmy Basilur. Dosłodzę sobie ją mlekiem karmelowym Barista Alpro. Jest przepyszna i naprawdę fajnie się sprawdza z takich słodszych napojów. No i tutaj mamy składniki, dwie łyżeczki czarnej herbaty, czyli ja po prostu wezmę sobie dwie torebki, bo ona jest torebkowana. A nie, zrobię sobie z połowy porcji, bo to jest na dwie porcje. To wezmę sobie jedną torebkę, 1/4 szklanki mleka, łyżeczka miodu lub brązowego cukru. To ja sobie na razie to pominę, bo to mleko jest dosyć słodkie. No i do tego wchodzą też przyprawy. Imbir, cynamon, kardamon, gwiazdki anyżowe, ale chyba anyżu nie mam akurat. Goździki, nawet rozgniecione ziarenka czarnego pieprzu tutaj są. Szczypta tartej gałki muszkatułowej. Przepis jest taki, słuchajcie, że najpierw należy zagotować wodę, około szklankę wody z przyprawami, dodać herbatę, gotować na małym ogniu przez 5 minut, dodać mleko i słodzik, wymieszać i ciągle podgrzewać, doprowadzając prawie do wrzenia. Robimy.
No dobra, kochani, test na żywo. Myślę, że następnym razem, słuchajcie, ja bym dodała pół na pół proporcję mleka i wody. Trochę zbyt wodnista, trochę bym bardziej chciała, żeby była ta konsystencja tej herbatki taka bardziej aksamitna. Niemniej jest bardzo dobra, także siadam sobie i będę czytać. Sięgam po to, co czytałam, Rewitched, włączam stoper i widzimy się za jakiś czas. No dobra, kochani, jest już późno, już się zaczęło robić ciemno. Ja mam na koncie 7 godzin już przeczytanych. Jestem na 282 stronie, już przeszłam środek. Powiem Wam, że robi się coraz ciekawiej, książka jest naprawdę magiczna. Coraz więcej rzeczy z magią związanych się dzieje, są zaklęcia, także ja jestem naprawdę szczęśliwa. Zaczęłam też kręcić cynamonki, więc odkładam książkę. Teraz będę robić na dzień. Jutro do kaweczki wleci nie tylko książka, ale też cynamonka. Mamy na liczniku 9 godzin 58 minut. Przez ten czas, słuchajcie, przeczytałam już Rewitched i słuchałam także Prawdziwych Kolorów Kristin Hannah, ale jeszcze mi zostało tam chyba 2,5 godziny do wysłuchania. Natomiast ta książka była taka przytulna, taka cozy. To jest dla mnie definicja cozy fantasy. W ogóle to, co się stało pod koniec książki, jaki tam był plot twist, byłam zaskoczona. Było to, czego się spodziewałam, czyli nasza główna bohaterka, Belle, chciała odnaleźć znowu miłość do magii. Oczywiście tej magii w książce było sporo. Dostałam to, czego chciałam. Daję tej książce, słuchajcie, 4 gwiazdki. Bardzo Wam polecam, jeżeli chcecie się wprawić, może nawet w taki trochę halloweenowy klimat, bo tutaj główna akcja dzieje się właśnie w dzień Halloween. Jest to idealna książka na październik, bardzo Wam polecam. Ja tutaj siedzę z moim wczorajszym wypiekiem, czyli z cynamonką. Powiem Wam, że coś mi wczoraj z tym ciastem nie chciało wyjść. Musiałam dosypywać mąki, bo bardzo się kleiło.
No ale finalnie bułeczki wyszły, wyrosły. Został mi też krem z wilgotniaka, którego możecie kojarzyć z zeszłego filmu. Ja mam, słuchajcie, herbatkę, mam cynamonkę, <laughs> mam też przed sobą komputer i pracę, no ale chwila przerwy z czymś słodkim jak najbardziej musi wlecieć. Witam już kolejnego dnia. Muszę Wam powiedzieć, że ja totalnie oszalałam. Wczoraj zjedliśmy te cynamonki, ostatnią bułeczkę, a dzisiaj już upiekłam, a w zasadzie piekę szarlotkę. Jak tak dalej pójdzie, to nie zdziwcie się, jak będę ważyć 100 kilo. To właśnie przyczyna jest taka, że mam ostatnio niepohamowaną potrzebę pieczenia. Jest już strasznie ciemno, ja siedzę przed komputerem. Ja pomyślałam, że powiem Wam coś o tej książce, bo wczoraj zaczęłam ją czytać. Przeczytałam w sumie chyba tylko jeden rozdział, 20 stron. Z tyłu, słuchajcie, może być hałas, bo kamanek odkurza. Zobaczmy, jak to wygląda na stoperze. 12 godzin, 18 minut. Słuchałam trochę e-booka, jak wyrabiałam ciasto. A co do tej książki, to tutaj główną bohaterką jest Michelle. Wraca, słuchajcie, do Vermontu, gdzie miała być tymczasowo. Po śmierci swojej matki, słuchajcie, przejmuje pensjonat rodziców. Miała go tymczasowo poprowadzić. I tutaj jest napisane, że spotka Cliffa, samotnego ojca, utalentowanego piekarza i lokalnego ulubieńca. Z tego, co tutaj czytam, to Michelle jest introwertyczna, Cliff natomiast jest typowym ekstrawertykiem. Plan jest prosty. Za 3 miesiące po przekazaniu pensjonatu młodszej siostrze Shelley powinna wracać do Seattle, by objąć wymarzone stanowisko. Tylko że coraz częściej łapie się na tym, że myśli nie o karierze, lecz o swoim sąsiedzie. Będzie tutaj sąsiedzkie love story. Jak na razie ja jestem na scenie pogrzebu matki. Co jest fajnego w tej książce, to że akcja jest z takimi jesiennymi akcentami, ale dzieje się to wszystko pod koniec lat 90. Wrzesień 1977 roku. I jak czytałam opinię o tej książce, to dużo dziewczyn pisało, że to jest taki typowy vibe Gilmore Girls. A książka jest dosyć obszerna, bo ma prawie 500 stron. Druga jesienna pozycja, Jeśli Cię to uszczęśliwia, Julie Olivia.
Winona roześmiała się, myśląc, że mimo wszystko miłość i nieudolna obrona Roya. Wszystko. Czytała to tyle razy, że ona.
Cliff, to nie jest zabawne. Powiedziała, że jakiś chłopak ją popchnął.
Kanapie, a potem nie byłem zaskoczony, gdy przygotowała wniosek o rozwód. Nie mogę się doczekać.
Właśnie wysłuchałam tej książki, Prawdziwe kolory Kristin Hannah, i muszę Wam powiedzieć, że no jestem pod wrażeniem, jak ukazuje to relacje trzech sióstr. Jestem pod wrażeniem zakończenia. Skończyło się tak, jak miałam nadzieję, że się skończy. Ja Wam bardzo polecam przeczytać tę książkę. Bardzo fajnie też ukazuje relacje, że nie są takie proste, że te emocje nie zawsze są jednoznaczne. Dla jednego szczęście może oznaczać dla drugiego nieszczęście. Zawsze książki Kristin Hannah mnie pozostawiają z takimi jakimiś głębszymi przemyśleniami na dłuższy czas. Dużo takich myśli miałam podczas czytania. Że bardzo Wam polecam. Daję tej książce 4,5 gwiazdki na Goodreads. Podczas gotowania obiadu słuchałam też książkę, którą czytam aktualnie, czyli Jeśli Cię to uszczęśliwia, i wysłuchałam sobie dwa rozdziały, że jestem teraz aktualnie na rozdziale 6. Książka czyta się naprawdę spoko. No dobra, słuchajcie, skończyłam pracę. Czas na herbatę. I muszę Wam pokazać nasze zdobycze z Dealza. Byliśmy wczoraj w Dealzie i kupiliśmy sporo herbat, mianowicie 3 rodzaje. Wszystkie dedykowane są właśnie pod ten czas zimowo-jesienny. Zapraszam Was na herbatkowy haul. Jak widzicie, dwie już są otwarte, chociaż może po tej nie za bardzo widzicie, ale <laughs> jest otwarta. I mamy tutaj grzaniec zbójnicki z Lloyda i słuchajcie, ona jest przepyszna, rzeczywiście ma coś z tego grzańca. Przede wszystkim ja w niej wyczuwam porzeczkę. Bardzo mi smakuje i to będzie też świetna baza do takich zimowych herbatek. Ona już jest naprawdę suto doprawiona, jest bardzo aromatyczna. Rzadko kiedy się zdarza, żeby herbata miała aż tyle aromatu, więc bardzo Wam polecam w Dealzie. Druga, słuchajcie, to jest Tekhane. Szukałam czegoś może bardziej w jesiennym stylu, ale nic nie było. Byłam trochę zawiedziona, że nic nie było z Tekhane. No ale jak zobaczyłam czerwoną pomarańczę, to nie mogłam się oprzeć, bo myślę, że to też będzie fajna właśnie baza do takich zimowo-jesiennych herbatek. Ona bardzo fajnie smakuje, ma dosyć taki kwaskowy posmak, ale ja w herbatach to bardzo lubię i Tekhane też są dosyć wyraźne w smaku. No i mamy tutaj jeszcze coś z Lloyda, czyli z tej samej firmy co ten grzaniec, jabłko i cynamon. Myślę, że teraz właśnie sobie zrobię tą, bo już te dwie próbowałam, dwie są naprawdę spoko, chociaż myślę, że ta smakuje mi bardziej. Teraz sobie przetestujemy jabłko z cynamonem. Ona już pachnie przez opakowanie. I mamy tutaj takie piramidki. Test herbatki. Uuu, bardzo dobra. Vibe tej Tekhane zimowej. Winter Time chyba ona się nazywała. Bardzo aromatyczna, bardzo dobra. Myślę, że Tekhane rośnie niezła konkurencja. Tego mi było trzeba, słuchajcie. Trochę boli mnie głowa. Powinnam się już zabierać za sprzątanie, ale nie mam sił na razie. <laughs> Siedzę z herbatką, czytam. Ciągle się chyba bujam z takim jakimś lekkim przeziębieniem. Wzięłam sobie Gripex, więc chwilę się wygrzeję z książką pod kocem, z herbatą. No i potem się już zabiorę za domowe obowiązki.
Dzień dobry kochani, witam się z Wami poranną kawą w niedzielę. Wczoraj przeczytałam tą książkę. Już Wam mówię, jak to wygląda na liczniku. 18 godzin 43 minuty, także powoli się już zbliżamy do końca. Przeczytałam tą książkę i powiem Wam, że uwielbiam ją. To jest definicja dla mnie komedii romantycznej, jeśli chodzi o jesienny klimat. Dosłownie tam do jednej rzeczy bym się mogła przyczepić, ale nie będę Wam zdradzać po prostu fabuły. Ta relacja naprawdę była zbudowana w czasie, bardzo mi się podobała. Z przeszkodami, żeby nie było za słodko. Bardzo fajny proces otwierania się jednego człowieka na drugiego. No i słuchajcie, jest wzruszająca. Jest wzruszająca. Parę razy miałam gulę w gardle. Dostała ode mnie 4,5 gwiazdki na Goodreads. Jak się już wczoraj do niej przysysałam, to się już nie mogłam odessać. Podoba mi się, słuchajcie, postać zarówno głównej bohaterki, chociaż miała niektóre swoje momenty denerwujące, ale też podoba mi się postać głównego bohatera, czyli Cliffa. Cliff to jest taki słodziak. Jedną scenę bym usunęła z tej książki, ale nie będę Wam zdradzać, którą. To nie jest, słuchajcie, taki romans lekki, który zaraz zapomnicie. Jest to też książka, moim zdaniem, trochę z refleksją. Są tu poruszane różne trudne tematy. Tutaj nawet na początku jest taki disclaimer. Wiecie, temat żałoby, porzucenia przez rodzica, rozwodu, zdrady. I jest to jedna z fajniejszych książek o takiej tematyce romantycznej na jesień, jaką ja w ogóle kiedykolwiek czytałam. Bardzo Wam ją polecam. A tymczasem ja popijam sobie poranną kawę i mam kolejną jesienną książkę Falling Like Leaves, Jesienna Miłość, Misty Wilson. Czytałam sobie, słuchajcie, wczoraj i przeczytałam 28 stron, 3 rozdziały. Rozdziały są krótkie, tempo jest szybkie. Natomiast tutaj mamy już zgoła inną sytuację. Bohaterowie są młodsi. Na razie się skupiamy na Alice, która kończy szkołę. Jej hobby to projektowanie, słuchajcie, ubrań. Ma swoją maszynę do szycia, ale też jej rodzice mają wielkie ambicje, żeby została dziennikarką. Latem dorabia sobie, z tego co pamiętam, w firmie swojego ojca, chodzi na jakieś tam branżowe eventy, ale już czuć od pierwszych stron, że jej serce bije do mody. Szkopuł polega na tym, że pewnego razu rodzice przychodzą do niej i mówią, że się rozwodzą i ona musi się wyprowadzić z matką na jakiś czas do cioci, do małego miasteczka Bramble Falls, gdzie ludzie, słuchajcie, świętują jesień jak nigdzie indziej. Wydaje mi się, że w tej książce bardziej czuć ten klimat już od tych pierwszych stron Gilmore Girls. Ja jak na razie, słuchajcie, chłonę tą jesienną atmosferę. No i Alice spotyka swojego przyjaciela, który wydaje mi się, że jest właśnie na tej okładce, w kawiarni.
Kiedy pierwszy raz idzie ze swoją kuzynką, żeby znaleźć jakąś dobrą kawę w tym małym miasteczku. Ona, słuchajcie, raczej jest miastowa, kocha Nowy Jork, a tutaj musi wrócić do małej mieścinki z jej dzieciństwa. Spotyka Coopera, który pracuje w tej kawiarni, z którym się kiedyś przyjaźniła, z którym przeżyła swój pierwszy pocałunek. Spotykają się i jest, słuchajcie, awkward. Zasiadam do kawusi i będziemy czytać dalej. No dobra, moi drodzy, właśnie przeczytałam Falling Like Leaves. Była to historia typowo, słuchajcie, dla nastolatków o nastolatkach i przez co była dla mnie trochę nudna. Niektóre zachowania bohaterów mnie irytowały. Ja już jednak celuję w trochę inne książki, więc myślę, że ta książka poleci na Vinted. Myślę, że jak jesteście w młodszym wieku, to Wam się może ta książka spodobać. Alice wraca do miasteczka, gdzie mieszka Cooper, w porządku. I widzę, że to jest, słuchajcie, będzie seria książek. Pierwsza część w serii, więc jestem ciekawa, czy kolejne książki też będą o nastolatkach, a może będzie coś, słuchajcie, w klimacie Pumpkin Spice, czyli o trochę starszych bohaterach. Niemniej, jak macie ochotę na jesienny klimacik, to mnóstwo. To ta książka jest przesączona jesiennym klimatem. W zasadzie wokół jesiennych aktywności po prostu kręci się życie tych bohaterów. Także na pewno polecam, jeżeli chcecie wczuć się w jesienny klimat. No ale historia jest dosyć prosta. Czytało się szybko. Ja daję tej książce 3 gwiazdki. Topuję. Na liczniku mamy 22 godziny i w tych 22 godzinach przeczytałam 4 książki, czyli Rewitched, Prawdziwe kolory, Jeśli Cię to uszczęśliwia i właśnie tą książkę, którą przed chwilą Wam pokazywałam, Jesienna miłość, Falling Like Leaves, z czego zaczętą już miałam tą książkę Kristin Hannah, Prawdziwe kolory, która była, słuchajcie, moim audiobookiem. Te 2 godzinki, które mi zostały w tym wyzwaniu, ja sobie wykorzystam na przesłuchanie czegoś, co też już zaczęłam słuchać i są to Goście weselni i muszę Wam powiedzieć, że przesłuchałam już 3 rozdziały. Zaśmiałam się na głos już chyba z 5 razy. Bardzo mi podpasowała ta lektura. Tutaj mam jeszcze, słuchajcie, 9 godzin do wysłuchania. Myślę, że tutaj już zakończę. Wyszedł taki, słuchajcie, dosyć jesienny repertuar tych lektur. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy lubicie takie wyzwania czytelnicze, czy wy sobie takie wyzwania robicie. Podzielcie się swoim jesiennym TBR-em. Zapomnijcie też zostawić kciuku w górę. Jeśli tego jeszcze nie robicie, to koniecznie subskrybujcie. Do następnego. Buziaczki. Pa, pa!